Siemanko wszystkim, Gromiasty z tej strony, witam was w kolejnym filmiku, jak widzicie w końcu, ale to naprawdę w końcu mamy komentarz z M W dwa. Chciałbym jeszcze trochę innych filmików wrzucić na swój kanał, aby on bardziej taki, jak wam powiedzieć, taki wypęczniały, aby tam była naprawdę gruba, taka wiecie, gruba, podwójna moc. Bo nie każdy na pewno z was yy, interesuje się Modern Warfare, a chciałbym jak najwięcej osób przyciągnąć do swojego kanału. No nie oszukujmy się, kampania reklamowa, tak? Także poświęcę swój kanał, chcę wrzucać także inne filmiki mniej więcej. Tematyka sportowa, wiadomo, P E S dwa tysiące dwanaście, FIFA dwanaście, zapowiedzi trailerów, może na przykład po-, polskie filmy, yy, let's playe, tylko trochę inna wersja na zasadzie, że przechodzę całą gierkę, partycuję na trzydzieści ileś tam części, czy piętnaście, zależy od długości gierki i z każdym odcinkiem narzucam jakiś dany temat. Właśnie w tej chwili na moim kanale możecie obejrzeć Warhammera czterdzieści tysięcy Space Marine, niedługo część czwarta, miałem dzisiaj rano wrzucić, ale kuźwa, nie wyrobiłem się trochę z-, czasowo, mówię, cho-, nadrobię chociaż to obiecanym komentarzem z M W dwa. Jak widzicie na ekranach, standard T A R dwadzieścia jeden upadkowy, czyli kieszonkowiec moc obalająca i Ninja. Moment ziomuś, poczekaj, zaraz dołączę na ciebie na Steam, muszę tylko ludziom tutaj komentarz zarzucić, bo obiecałem, że będzie z M W dwa, prosili mnie na Steamie, abym coś opowiedział. Także odliczamy cały czas, yy, dni do premiery M W trzy, do naszych kochanych dedyków. Nie mogę się naprawdę doczekać. Boję się tylko jednej rzeczy, mianowicie cały czas jak widzę te trailery, bo analizuję, oglądam, tam jest taka nowoczesna, zajebista tuba. Widzieliście ją na pewno, taka elektroniczna, namierzana, namierza kolesia, strzelasz za ściankę, łup i, nie, i po kolesiu. Taki, jakby można powiedzieć, taki upgrade tu-, tuby. Ludzie się też boją tej tuby, wszyscy boją się tej tuby. Okaże się, że zamiast M W trzy będzie tuba strała się, siała postrach wśród graczy. No ale dobrze, Bogu dzięki, że są dedyki, na pewno zablokujemy tą tubę. Na dedykach będzie zakaz tubowania. Cholera wie, czy to można nazwać tubą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Niedługo powinny być już gameplaye z całych meczy. Mam nadzieję, że uda mi się coś drapnąć na, z innych stronek i wrzucić na swój kanał. Wrócę jeszcze na chwilę do tematu FIFA dwanaście i mianowicie większość z was zapewne ma też problem z padem. Yy, mianowicie wiecie, o co chodzi, rekomendowane pady są Logitecha i większość osób, jakie mają jakieś pirackie pseudopady za dwadzieścia złotych czy trzydzieści z Allegro i FIFA ich nie odczytuje i wywala do menu. Mam dla was taką radę, to na pew-, metoda powinna działać w stu procentach. Słuchajcie, jeżeli macie FIFA dwa tysiące jedenaście, wchodzicie w dokumenty, tam jest, yy, żeby was nie skłamać, setup, config, coś tak, yy, keyboard, coś taki, taki plik jest. Skopiujecie ten plik, wrzucacie do FIFA dwa tysiące dwanaście Ktoś będzie coś chciał, niech więcej, nie będzie dał, dawał sobie radę, niech pisze na P W, na pewno pomogę. Przeczytałem wczoraj prawie wszystkie fora, mnóstwo porad, ale ta okazała się bynajmniej akurat na moich ustawieniach i na moim konfigu skuteczna, także teraz kupię FIFA dwa tysiące dwanaście w końcu z padem, mogę spokojnie już trzaskać rabonę i, <clears throat> i cieszyć się pięknym pokazem trików w, w, w wykonaniu najlepszych zawodników świata. Jeżeli chodzi o P S dwa tysiące dwanaście, powiem tak samo, ludzie naprawdę zaskoczył mnie w tym roku. Nie spodziewałem się, że gierka będzie aż tak na dobra. Ściągnąłem to, to demo, obejrzałem tą po-, pokazówkę, która trwała dwie minuty, to, to intro, można tak to nazwać. Zagrałem pierwszy mecz Manchester United, Milan i o dziwo powiem wam, że naprawdę grało się dobrze na najwyższym poziomie trudności. Gra jest płynna, akcje są przemyślane, przeciwnicy myślą, pomocnicy dołączają się do akcji ofensywnych, można ustawić obrońców także, czy nawet gra z kontry obrońca rozprowadza, mam od razu yy, kontru-, kontrujących nas, yy, pomocników i napastników, także to, co oczekiwałem, oczekuję od piłki nożnej elektronicznej, wszystko jest zawarte w tej grze. Na pewno może być jedynie problem, yy, jeżeli chodzi o licencję, to jest bolączka zawsze PESA, odkąd pamiętam, ale od czego mamy polskich patcherów, których serdecznie wszystkich pozdrawiam, znajomych. Liczymy na jakiś patch może polskiej ligi, bo z tego co wiadomo, z takich cichych newsów, FIFA dwa tysiące dwanaście nie będzie, yy, jak wam to powiedzieć, posiadała oficjalnego loga, loga T-Mobile Ekstraklasy, będzie nazywana Ligą Polską i zamiast Lecha Poznań będzie L Poznań, także czekamy na naszych patcherów, mają pe-, pe-, pewną kupę roboty, bo nazwiska piłkarzy powinno być wszystko w porządku, ale zostawmy FIFA dwa tysiące dwanaście, to będzie osobny komentarz. Jesteśmy w M W dwa, gromimy. Jak widzicie, to jest właśnie przykład meczu defensywnego, jak, y, pięć minut za nami, a my dopiero na, my nawet nie mamy połowy punktów, a i nawet skill tu mu tutaj nic nie pomoże. Wbity także Harrier. Widocznie no, nie, jest, nie jestem hostem, Harrier nie bzyka prawidłowo tak jak trzeba, bo jest właśnie taka zasada, jak jesteś hostem, masz Harriera, to módl się, albo pi-, Pilowa, to, to już, już, już nie ma, nie ma o, nie o, o czym gadać. Nietypowo dla mnie w łapce M P pięć. Powiem wam szczerze, nie lubię tej broni. Naprawdę się męczę, żeby kogoś z dystansu bić, tak jak tego tutaj kolesia. Wiedziałem, że jak zapuszczę spray, to na pewno w niego trafię. Trzeba seriami delikatnych takich pocisków, takie wiecie, klik, klik, klik. No i powinno być setka nasze, wie, na nasze konto. Wiedziałem to, że jest Claymore. Czułem po prostu, że gościu założył Claymora. Za łatwo by było. Zabrakło mi chyba jednej ofiary do Chopera. Menda się tam skampiła. Mogłem to inaczej rozegrać. Miałem chyba flesza. Trzeba było zapuścić flesza, wejść szturmem i, i śmigałbym sobie teraz chaperem, a tak trzeba zapierdzielać i wszystko tutaj ręcznie wbijać i gromić naszych towarzyszy.
Może trochę się jeszcze coś pochwalę, już koniec filmiku, pewnie większość z was już na pewno nie ogląda, wyłączyła. Yy, osiągnąłem dwu, liczbę dwustu pięćdziesięciu znajomych na Steam, trochę takich statystyk. Naprawdę cieszy nasze gromowisko na yy, Steamie. Osiągnęło liczbę dwustu, prawie czterdziestu znajomych, jest to naprawdę dobry wynik. Jeszcze z takich statystyk przekroczyłem liczbę tysiąca czterystu godzin. Wiem, niektórzy mają więcej, Radek chyba dziewięćset trzydzieści ma tysiąc siedemset, ale uważam, że tysiąc czterysta godzin to jest tak naprawdę sporo. Poświęciłem czasu swojego życia w tej grze. Mam nadzieję, że <laughs> kiedyś się to zwróci. Odliczą mi gdzieś tam na górze. Zwrócą te przegrane godziny. Oby. Chociaż tyle osób, co tutaj pogromiłem, to będę się smalić w piekle i z niego chyba już nigdy, nigdy nie wyjść. sto trzydzieści, czekajcie, sto trzydzieści, około stu czterdziestu tysięcy ofiar zabitych. Przy tym, przy, przy stu tysiącach zgonach to czterdzieści tysięcy na plusie, czyli sto czterdzieści tysięcy, to, to, to prawie taka półtorej Legnicy mojego miasta, wyrżniętych w dwa lata. A grało się, powiem wam, przez te dwa lata, oj dużo, dużo. Ile osób znajomych się przewinęło, ile wbiło się czaperów, czy strzelców i naprawdę gierka to będę dobrze wspominał, bo trzeba się szykować powoli do M W trzy. Ostatnio także gram, yy, poświęcam trochę więcej czasu takiej fajnej gierce z naszego studia polskiego Techlanda Dead Island. Widziałem ją na kanale Roka, gram ze swoim bratem na lanie, gra, pobiegamy, śmigamy we wyspie po, w dwójkę. Powiem wam, że naprawdę gierka jest trudna. Yy, bynajmniej to takie jest moje zdanie, bo wiecie, ja nie za bardzo przepadam za ganianiem zombie i, i wiecie, napieprzanie ich po, po łopetynie. Ale wydaje mi się, że jest trudniejsze od Left four Dead'a i to o wiele. Czysty taki, widać, że survival postawili na przetrwanie. Dobra, ja się będę zmywał, bo już siedem tysięcy trzysta, trzeba jeszcze last killa jakiegoś pieprznąć. Dzięki za obejrzenie ludziska tego filmiku. Trzymajcie się. Będę wrzucał jakieś nowe filmiki, jak tylko czas pozwoli, bo jeszcze robota. A teraz inwentaryzacja roczna, także po niektórzy powinniście wiedzieć, co to znaczy. Widzimy się w kolejnym filmiku, wrzucę coś może jeszcze jutro. Pojutrze jakiś trailer albo gameplay. Strzałeczka, jest moc!